Szanowni Państwo, w dzisiejszym wykładzie z cyklu Siła kobiet w sztuce przenosimy się w czasie i przestrzeni. Wszak musimy znaleźć te kobiety, które jako pierwsze utorowały sobie w męskim świecie drogę na artystyczny szczyt. Dziś zatem XVII-wieczne Włochy, a naszą bohaterką jest Artemisia Ghentileschi, pierwsza wśród malarzy. W 1616 roku Artemisia Ghentileschi została przyjęta do Akademii del Disegno we Florencji. Akademia del Disegno to bardzo prestiżowa instytucja, która zrzeszała 100 członków, a powstała kilkadziesiąt lat wcześniej z inicjatywy Giorgio Vasariego, wielkiego artysty, ale przede wszystkim człowieka, który stworzył żywoty najważniejszych malarzy, rzeźbiarzy i architektów. To jemu zawdzięczamy pamięć o chociażby boskim Michelangelo czy o Leonardzie da Vinci. Stworzył on instytucję, która miała zrzeszać ludzi nieprzeciętnych, myślicieli, a przede wszystkim artystów. Instytucję, która miała doskonalić różne umiejętności nie tak oczywiste w tamtych latach. Mianowicie odbywały się wykłady z fizyki, matematyki, perspektywy. I do tego męskiego grona w 1616 roku dołączyła Artemisia Ghentileschi, nasza bohaterka. Dołączyła ze względu na ogromny talent, wielkie malarstwo, które tworzyła, a miała zaledwie dwadzieścia kilka lat. Co takiego sprawiło, że stała się osobą niezależną, że stała się uznaną artystką? Trudne pytanie, na które dziś spróbujemy znaleźć odpowiedź. Zacznijmy może od obrazu, na którym Artemisia Ghentileschi przedstawiła samą siebie jako alegorię malarstwa. Jest to jeden z ostatnich obrazów, który można by było uznać za swoistą wypowiedź i pokazanie swojego miejsca w sztuce. Artystka namalowała ten obraz w wieku, przypuszcza się, 40 kilku lat, kiedy przebywała w Londynie i chciała na nim zaprezentować siebie utożsamioną z malarstwem. Stworzyła obraz zgodny z zasadami XVII-wiecznymi. Nawiązała do ikonologii Cezarego Ripy. Ikonologia Ripy to był taki zbiór pewnych wytycznych, jak należy malować różne pojęcia, pojęcia abstrakcyjne, uczucia, idee.
Opis Cezarego Ripy dokładnie pokazywał to ucieleśnienie idei i pokazywał, jak ma ono wyglądać tak, żeby było ono czytelne dla widza. Możemy więc powiedzieć, że Artemizja zrobiła wszystko zgodnie z ówczesnymi zasadami. Jak powinno wyglądać malarstwo? Piękna kobieta o czarnych, gęstych, nieco rozczochranych włosach, w skręconej pozie, z przepaską na oczach symbolizującą wyobraźnię. Na szyi ma złoty łańcuszek, na którym wisi maska z napisem wyobraźnia lub kreacja. Trzyma atrybuty malarskie. I kiedy przyjrzymy się portretowi, to rzeczywiście artystka utożsamia się z malarstwem. W ręku trzyma paletę, pędzle, przykłada pędzel do pustego jeszcze płótna. Ma ciemne włosy. Tutaj sama Artemizja wiemy, że miała włosy miedziane, ale jednak chciała namalować się zgodnie z tą wykładnią Ripy. Na szyi ma łańcuszek z maską. Jest w takiej trudnej, skręconej pozie, bardzo zresztą ciekawej, która pokazuje, że była ona mistrzynią. Często portrety malowane, czy autoportrety malowane przez artystów, malowane były en face, na wprost. Artysta ustawiał lustro i widza, który będzie oglądał później obraz, traktował jak właśnie takie swoje odbicie. Natomiast Artemizja obróciła jakby samą siebie, odwróciła twarz. Zakładamy więc, że korzystała z dwóch luster i przyjęła taką nietypową, dynamiczną pozę, pokazując jakby skupienie na swojej pracy. Pracuje nad pustym płótnem, które ma odcienie brązu. Pokazuje on podmalówkę, to jak przygotowywano obraz do dalszej pracy. Nadawano mu pewną kolorystyczną tonację, która później będzie jakby nadawała obrazowi głębi, będzie jakby tworzyła taki dominujący nastrój obrazu. Łokieć artystki spoczywa na kamiennej płycie. Przypuszczamy, że jest to kamień do ucierania pigmentów. Taki kamień znajdował się w warsztacie każdego artysty i to na nim przygotowywano farby. Przygotowywano je z naturalnych pigmentów, jakichś glinek czy innych sproszkowanych substancji różnego pochodzenia i łączono ze spoiwem, jakim w przypadku malarstwa olejnego był olej lniany z dodatkiem na przykład oleju makowego. Zatem mamy tutaj całe otoczenie, które towarzyszy procesowi tworzenia.
Sposób malowania tego płótna jest rzeczywiście fantastyczny. Widzimy tutaj warstwy swobodnie położonych kolorów, odcienie brązów, zieleni, przełamane gdzieniegdzie bielą. Wszystko to położone, malowane jest bardzo swobodnie. To jest jakby rodzaj podsumowania całej twórczej drogi Artemizji Ghentileschi. A wszystko zaczęło się w Rzymie w 1593 roku, gdzie przyszła na świat artystka. Przyszła na świat w rodzinie artysty. Jej ojciec był malarzem, to Orazio Ghentileschi. Malarz ceniony, popularny, zaprzyjaźniony z Caravaggiem, którego zresztą styl, malarstwo bardzo podziwiał. I ten styl, tę ideę malarstwa wpoił także swojej córce. Często było tak w XVI, XVII wieku, że dzieci artystów pomagały w pracowni ojca. Najczęściej była to taka pomoc techniczna, właśnie przygotowywanie farb, przygotowywanie podmalunku, gruntowanie płócien. Z czwórki dzieci Orazio Gentileschiego okazało się, że to Artemizja jest tą najzdolniejszą, chociaż była dziewczynką. I to właśnie ona z zapałem pomagała ojcu w pracowni. Spędzała tam coraz więcej czasu, szczególnie po śmierci matki. Kiedy Artemizja miała 12 lat, matka zmarła, więc w zasadzie całe godziny młoda dziewczynka spędzała w pracowni ojca. I tam w pracowni powstaje obraz, który jest przykładem współpracy między ojcem i córką. Obraz Zuzanna i Starcy. Trudno powiedzieć, na ile obraz ten jest obrazem córki, na ile ojca. Dziś badacze zakładają, że przede wszystkim widać tutaj ślad ręki czy maniery właśnie Artemizji. Sam temat też jest bardzo szczególny, choć jest to temat, który wielokrotnie w sztuce był ukazywany. Jest to obraz Zuzanna i Starcy z 1610 roku. W obrazie tym widzimy Zuzannę w kąpieli, nagą postać o pięknych, bujnych kształtach, pięknej karnacji, która nagabywana jest przez dwóch mężczyzn. Jeden z nich jest starszy, drugi młodszy, o ciemnych włosach. Jeden z nich wykonuje taki charakterystyczny gest, przykładając palec do ust, nakazując kobiecie milczenie. Jest to historia starotestamentowa, w bardzo różny sposób kompozycyjnie rozwiązywana przez artystów. Natomiast w przypadku tego gestu uciszenia Badacze zakładają, że pochodzi on z obrazu Rubensa, który to Rubens przebywał we Włoszech i namalował ten obraz kilka lat wcześniej, więc możemy założyć, że Orazio i jego córka ten obraz mogli zobaczyć. Całość kompozycji jest utrzymana w przepięknych barwach, zestawionych bardzo harmonijnie, ale w barwach bardzo takich wyszukanych, złamanych, pokazujących bogactwo kolorytu. Natomiast zwróćmy uwagę na temat, w którym pokazana jest młoda kobieta jako osoba, która jest ofiarą jakby mężczyzn, ich żądzy, ich jakby nagabywań. To jest historia starotestamentowa, która może też nam troszkę mówić o sytuacji samej Artemizji. Młodej dziewczyny, która wychowuje się, przebywa ciągle w otoczeniu starszych mężczyzn. I rzeczywiście kilka lat później dojdzie do sytuacji, w której Artemizja zostanie zgwałcona przez swojego nauczyciela. Przez nauczyciela, który był przyjacielem ojca i którego ojciec poprosił o to, aby doskonalił umiejętności malarskie Artemizji. W ówczesnych czasach gwałt to była sytuacja, w której w zasadzie za winną osobę uznawano kobietę. A do tego wszystkiego jeszcze kobieta traciła jakby swoją godność i mogło stać się to problemem w poszukiwaniu małżonka, w wyjściu za mąż. W związku z tym Orazio zdecydował się na proces sądowy, który miał wskazać niewinność jego córki. I taki proces miał miejsce, trwał, jak mówią kroniki kryminalne Rzymu, 7 miesięcy. Był bardzo uciążliwy. Przesłuchiwano nie tylko sprawcę, czyli Agostino Tassiego, owego malarza, zresztą cenionego w Rzymie, ale też Artemizję. A przesłuchiwano, poddając te osoby torturą. Artemizji wkładano między palce linki, co mogło doprowadzić do trwałego kalectwa i zaprzepaścić jej karierę malarską. Na szczęście artystka wyszła cało z tej sytuacji. Udało się nawet zorganizować czy zaaranżować małżeństwo z Malarzem, który pracował na dworze Medyceuszy. I to jest moment, w którym Artemizja wyjechała do Florencji. Zmieniła swoje życie. To był 1612 rok, gdzie z dziewczyny takiej nieokrzesanej, dziewczyny, która nie potrafi zachować się przy stole, klnie jak szewc, zamienia się w młodą damę. Musi szybko nadrobić braki w edukacji, wszak takiej edukacji nie miała, bo cały czas była zajęta pracą malarską. I Florencja jest doskonałym tutaj miejscem do tego. To miasto, gdzie wcześniej rozkwitał renesans, potem rozkwitał manieryzm, a wszystko to pod mecenatem rodziny Medyceuszy. Także Artemizja dostaje się pod skrzydła kolejnego Medyceusza, Kosmy II. I dla niego maluje obrazy, które chyba są najbardziej rozpoznawalne i które możemy powiązać z obrazem, o którym wspomniałam przed chwilą, Zuzanna i Starcy, bo pokazują podobny wątek, ale trochę jakby zmieniają tutaj rolę kobiety. Mówię mianowicie o dwóch wersjach obrazu Judyta z Holofernesem. To także, podobnie jak Zuzanna i Starcy, biblijna historia, historia starotestamentowa. Tutaj jednak kobieta nie jest bezsilną ofiarą. Jest tą, która pokonuje wroga. Judyta, wdowa z Betulii, decyduje się uratować oblegane miasto, które w zasadzie jest u kresu sił. Dlatego poszła do namiotu wroga, Holofernesa, udając najpierw, że jest sprzymierzeńcem, że chce zdradzić swój naród. Po czym po uczcie, kiedy Holofernes zasypia, odcina mu głowę. Ten wątek Judyty i Holofernesa, podobnie jak Zuzanna i Starcy, to wątek, który wielokrotnie pojawiał się w sztuce od czasów renesansu. Ten temat malowało wielu twórców, w tym mistrz ojca Artemizji, a także samej Artemizji, Michelangelo Merisi de Caravaggio. Porównajmy zatem te sceny. Co Artemizja wzięła z Caravaggia? To przede wszystkim taki teatralny nastrój, ciemne tło, z którego wydobywa postaci. Taką manierę, taki sposób malowania określamy tenebryzmem, gdzie z ciemnego tła poprzez światło, poprzez kontrast wydobywa się istotne elementy, nadając im takiego dramatyzmu i ekspresji.
Porównajmy jednak kompozycję. U Caravaggia scena jest jakby troszeczkę odwrócona, jest mniej dramatyczna, ma mniej napięcia. U Artemizji można powiedzieć, że głowa jakby spada na widza, że krew tryska na widza i to wszystko ma charakter bardzo dramatyczny. Trochę jakbyśmy oglądali Quentina Tarantino. To niezwykłe, że kobieta potrafiła tak naturalistycznie, z taką dramaturgią oddać tą scenę. Być może, i tak uważają niektórzy badacze, jest to rodzaj terapii, zemsty, może rodzaj czerpania jakby siły. Ale też tematyka, która ma kupców, ma odbiorców i jest chętnie tutaj podejmowana przez, jak wspomniałam, wielu artystów. Artemizja we Florencji bardzo dużo maluje, prowadzi życie damy, tak jak wspomniałam, nadrabia braki w edukacji, przyjaźni się nie tylko z mecenasem Kosmą Medyceuszem, ale też przyjaźni się z Galileuszem, który, nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w młodości chciał być malarzem i całkiem, całkiem dobrze rysował. Galileusz podziwia talent Artemizji, korespondują ze sobą, też czasem ją wspiera właśnie w poszukiwaniu mecenasów. Jednym z takich mecenasów, kolejnym zresztą, zostanie Michelangelo Buonarroti młodszy. Jest to krewny Michała Anioła, który w spadku otrzymuje jego dom. I do dekoracji tego domu zaprasza wielu artystów, w tym między innymi Artemizję, która maluje płótno umieszczone na sklepieniu sali, który przedstawia postać będącą alegorią pomysłu, geniuszu czy inwencji. Różnie możemy tłumaczyć ten tytuł. To postać, gdzie ponownie możemy zobaczyć rysy Artemizji, postać tym razem o takich jasnych włosach, trzymająca w ręku busolę i być może ta busola wskazuje właściwy kierunek, ten kierunek, który Artemizja obrała. Artemizja jest szczęśliwą żoną, chociaż okazuje się, że różnie w tym małżeństwie się układa, a też sama Artemizja, kobieta o ogromnym temperamencie, nie stroni od romansów.
I jeden z takich romansów z Francesco Marią Maringhi jest dla nas źródłem niezwykłej historii. W 2011 roku odnaleziono listy między Franceską a Artemizją. To jest 36 listów, które w ciekawy sposób przybliżają nam życie artystki, różne problemy też finansowe, z którymi się borykała, bo właśnie to małżeństwo na początku szczęśliwe, potem stopniowo przeżywa kryzys związany przede wszystkim z tym, że mąż trwoni majątek. Sam jest malarzem, ale dużo mniej zdolnym, nie mającym tylu zleceń. I w zasadzie można powiedzieć, że on trochę stanie się menadżerem żony. Wspomniany na początku moment, 1616 rok, moment przyjęcia Artemizji do Akademii del Disegno, to moment, kiedy w zasadzie wszystko się odwraca, bo Artemizja oprócz takiego honoru, czy zaszczytu, jakim jest wstąpienie do tego grona, otrzymuje też niezależność i samodzielność. Od tej pory może zarządzać swoim majątkiem. W związku z tym opuszcza męża, który przede wszystkim już w tych ostatnich latach ich wspólnego życia był odpowiedzialny za sprawy finansowe, za podpisywanie umów, bo był jakby do tego niezbędny. Teraz Artemizja może decydować o sobie, dlatego też decyduje się na powrót do Rzymu, do miasta, z którego się wywodziła, do miasta, w którym kwitła sztuka, w którym znała wielu artystów, w tym Caravaggia, a potem po powrocie związuje się z grupą Caravagionistów, czyli jego naśladowców. Sama zresztą, tak jak pokazałam na przykładzie obrazu Judyta i Holofernes, należy do Caravagionistek. W Rzymie, podobnie jak we Florencji, obraca się w kręgach arystokracji, w kręgach osób zamożnych i wykształconych. I dzięki też tym koneksjom i znajomościom mamy także zachowane listy, z których wiemy, jak to życie Artemizji wyglądało. Z tego czasu pochodzi też ciekawy portret, portret nieznanego nam kondotiera. Portret, który pokazuje całą postać w takim oficjalnym ubraniu, po którym możemy rozpoznać, szczególnie po krzyżu wyszytym na jego piersi, że należał do takiego grona bardzo wyróżnionego Bractwa Świętego Maurycego. Sama Artemizja też należy do takiego wyszukanego grona Accademia dei Preziosi, które to grono skupia taki bardzo wąski krąg osób właśnie uznanych, cenionych i zajmuje się różnymi takimi spotkaniami, dyskusjami związanymi ze sztuką. Także widać, jak z tej dziewczynki z pracowni ojca Artemizja przeistacza się w światową damę. Ten okres rzymski jest bardzo dla Artemizji dobry, tych zleceń jest mnóstwo, ale w zasadzie Artemizja decyduje się opuścić Rzym. Trochę podróżowała, przebywała w Genui, w Wenecji, by ostatecznie przenieść się do Neapolu. W Neapolu trzeba było być człowiekiem mocnego charakteru, o mocnych nerwach, żeby móc żyć i tworzyć. Artemizji się to udało. Szanowni Państwo, może warto też kilka słów właśnie wspomnieć o takim tutaj tle artystycznym tego czasu. Neapol był bardzo niebezpiecznym miejscem. Rzym też nie był przyjemny, bo chociażby ten geniusz Caravaggio, naśladowany przez wielu swoich następców, był człowiekiem, który słynął z kłótliwości, z licznych bójek. W jednej z takich bójek zabił człowieka. Sam Rzym był miejscem pełnym zbrodni, pełnym niepokojów, ubóstwa, takich mocnych kontrastów. Ale okazuje się, że XVII-wieczny Rzym to nic w porównaniu z XVII-wiecznym Neapolem. W Neapolu bowiem rozgościła się swoista mafia malarzy, głównie złożona z malarzy pochodzenia hiszpańskiego, ponieważ to miasto i przyległe ziemie należały do tutaj kręgów takich hiszpańskich. Na tronie zasiadał zresztą książę, który pochodził z Hiszpanii. I on ściągnął na swój dwór właśnie artystów hiszpańskich, którzy mieli bardzo krewkie charaktery, którzy nie znosili konkurencji i potrafili przeróżnymi metodami tej konkurencji się pozbywać. Na przykład strasząc, na przykład wdając się właśnie w bójki, a nawet potrafili konkurenta zabić. Najbardziej krewkim i chyba o równie trudnym charakterze co Caravaggio był pochodzący z Hiszpanii José Ribera. Zresztą też w swoim malarstwie naśladujący właśnie Caravaggia. O dziwo Artemizji jako kobiecie udało się w tym męskim świecie przetrwać. Prawdopodobnie taki wrodzony wdzięk, umiejętności takie nawet dyplomatyczne. W jednym z listów do przyjaciela z Rzymu, który często ją wspierał, Artemizja prosi o przysłanie 12 par rękawiczek, które może porozdawać damom z towarzystwa, żeby zawalczyć o ich względy. Także pewną postawą, umiejętnością rozmowy, ale też swoim talentem, swoim malarstwem Artemizja układa sobie dobre relacje w Neapolu. I to będzie to miejsce, gdzie dożyje swoich ostatnich dni, choć nie wiemy dokładnie, czy to był 1653 czy czwarty rok. I nie wiemy też, gdzie artystka została pochowana. Cieszyła się dużą sławą i stała się osobą w zasadzie, którą dziś moglibyśmy porównać do jakiejś gwiazdy pop, bo przyjeżdżali do niej różni artyści, chcąc uczyć się w jej pracowni. Przyjeżdżali też inni wielbiciele, otrzymywała szereg różnych zamówień. Mamy bardzo wiele źródeł, które nam o Artemizji mówią. W zasadzie paradoks polega na tym, że o Artemizji Ghentileschi wiemy więcej niż o Katarzynie Kobro, a dzielą je tutaj wieki. Jest wspaniała książka pod tytułem Artemizja włoskiej historyczki, którą serdecznie polecam, bo znaleźć tam można o wiele więcej historii. I znaleźć też można w tej książce oraz na stronach internetowych, takich jak na przykład wga.hu, z której korzystałam, pobierając obrazy. Znaleźć tam można inne dzieła Artemizji, w tym postaci kobiece, które są też autoportretem artystki. Warto się tym portretom czy tym obrazom pokazującym na przykład świętą Cecylię czy Marię Magdalenę przyjrzeć bardziej, bo być może uda się odczytać z nich, jakaż to była osoba, jaki miała charakter, jaką siłę, jaki ogromny talent, że mogła równać się z mężczyznami, a nawet w W niektórych przypadkach swoim malarstwem ich przewyższyć. Do tego stopnia, że mamy poświęcone Artemizji portrety wykonane przez innych artystów i przepiękny rysunek pokazujący dłoń artystki. Tą dłoń, która wykonała tyle wspaniałych obrazów, mówiąc nam trochę o sobie i sprawiając, że słowo artystka weszło do słownika historii sztuki.